Witamy na konferencji po meczu Zastalu z Siarką. Trener Bogdan Pamuła i Rafał Rajewicz. Panie trenerze, prosimy o opinię dotyczącą tego spotkania.
Bo, bo podeszliśmy do, do tych spotkań wszystkich, bo jesteśmy w takiej sytuacji, jakiej jesteśmy w tabeli, ale podeszliśmy bardzo, bardzo sportowo i chcemy zaprezentować kawałek dobrej koszykówki, na jaką nas stać. No i niestety no, przegraliśmy w samej końcówce. Brakło nam troszeczkę siły, brakło troszkę rotacji w składzie po kontuzjach. Znowu Pring dzisiaj był nie, nie w pełni siły, żeby, żeby pociągnąć tam trzydzieści meczy na trzydzieści minut w pełnej dyspozycji. No brakło, brakło troszkę zimnej krwi, zbyt dużo, zwłaszcza w końcówce przy tej mocnej obronie drużyny Zastalu, popełniliśmy takich wymuszonych przez obronę błędów podaniowych. dziewiętnaście strat w stosunku do, do dziesięciu Zastalu. To miało duże znaczenie na pewno w tym, żeby, żeby ten mecz ustać do końca, tych parę punktów było przewagi i mogliśmy to utrzymać. No nie ukrywam, że mam sporo, sporo żalu do, do niezrozumiałych dla mnie w końcówce decyzji sędziowskich, ale to będę musiał sobie przeanalizować pewnie w domu na, na D V D, chociaż to nic nie pomoże w wyniku sportowym. Natomiast gratuluję zespołowi Zielonej Góry, który mimo, mimo że troszeczkę z opuszczonymi głowami po tym ostatnim meczu z Polpharmą na pewno przystąpił do, do tego meczu, ale, ale mając takich zawodników y, charakternych i z taką y, wolą walki, no to tylko się cieszyć, że tacy chłopcy grają w basket, bo, bo Zielona cały sezon podobała mi się głównie z tego powodu, że, że jest to zespół z charakterem, który chce grać w basket.
Dziękuję bardzo. I Rafał, też opinia.
No cóż ja mogę dodać? No zgadzam się w pełni z trenerem, no popełniliśmy za dużo strat przede wszystkim, tak jak trener mówił, dziewiętnaście. No i przespaliśmy również e, początek trzeciej kwarty. Zastal zaskoczył nas e, strefą, no i jakoś tak dopiero później poradziliśmy sobie z tym i to też na pewno zaważyło jakoś na wyniku. No i tyle, no i tyle mogę powiedzieć.
Dziękuję bardzo. Czy mamy pytania?
Bo jak się pan czuł na tej hali swojej, nie swojej właściwie dzisiaj?
No mogę powiedzieć, że to swoje, no dobrze się czułem, no. Starałem się pokazać po prostu jak z najlepszej strony i mam nadzieję, że mi się udało.
Pana trenera mógłbym poprosić o, nie wiem, pytanie, jak mocno rozwinął się Rafał Rajewicz w Siarce Tarnobrzeg?
Czy pan, trudno, trudno powiedzieć, jak się rozwinął, bo ja y, z początku ligi, kiedy on na placu nie przebywał, nie miałem punktu odniesienia do tego, jak on rzeczywiście, na co go było stać. Ja wiedziałem i znałem y, Rafała z dobrej strony, że jest to chłopak, który potrafi grać w basket, dużo potrafi, dużo umie. Przede wszystkim ma charakter do basketu. I z tą nadzieją go przyciągaliśmy do siebie, że, że potrzeba, potrzeba nam takiego było chłopaka, zwłaszcza grającego pod koszem. I dla mnie, można powiedzieć, no, w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach sprawdził się w tym sensie, że, że pokazał to, na co go stać i pokazał Charakter i jest nam, jest nam w tym zespole bardzo potrzebny, zresztą widać było w dzisiejszym meczu. Bardzo ładna gra przede wszystkim w obronie i skuteczna w ataku, także oby, oby jego progresja i oby dostawał w następnych sezonach y, miejsce na placu i minuty w, w graniu.
Jeśli nie ma więcej pytań, bardzo dziękujemy. Trener Tomasz Jankowski, James May. Panie trenerze, prosimy.
E, oczywiście wszyscy się cieszą, na pewno e, e, widać po, po Jamesie, jak wygląda i na pewno to zawodnicy okupili walką. E, natomiast e, stawianie mnie w takiej sytuacji jest, jest nie fair. E, przygotowałem chłopaków od początku tego tygodnia. Rozmawialiśmy dużo na ten temat, bo takie sytuacje są e, wbrew pozorom bardzo nieprzyjemne, bardzo trudne. Wydawało mi się, że mamy na tyle rozsądnych zawodników, że, że podejdą do tego w prawidłowy sposób. Niestety tak się nie stało. <clears throat> No i po prostu jestem wściekły, no. Jestem wściekły, bo, bo tak nie powinno być. Przekonaliśmy się. Ja, ja to traktuję też jako, jako jakieś doświadczenie na pewno. Tak jak powiedziałem, dobrze, że wyszliśmy z tego obronną ręką, ale to nie może się, to nie może się wydarzyć po raz kolejny. Jeśli tego nie zrozumieją, cały zespół jeśli tego nie zrozumie, to powiedziałem to już im, to będą trzy tygodnie najgorsze w naszym życiu. Bo, bo takie podejście po prostu nie przystoi żadnemu sportowcowi. To tyle, dziękuję.
Dziękujemy i opinia Jamesa Maya.
Um, but before I played in the playouts, you know, I've, I've never played in them before. I didn't know what it would be like. And um, after playing in the game today, I see that it's the same atmosphere as the playoffs. Um, everybody's playing not to get eliminated. Um, the refs let us play, very physical. Um, I thought I thought Siarka came out, you know, they they came out to win and they fought hard. Um, we struggled in the first half. I think the second half the guys rallied together. We we got closer as a team in the second half, and um, we fought them off. Of course, with the with the support of the fans, uh, the crowd, you know, keeping us going, and, and coach, you know, staying behind us and giving us confidence. I, I think we played a lot different today um, down the stretch than we than we have. Um, we played with confidence. We played with a, a, a type of swagger that, you know, that we could get it done. And, um, you know, uh, kudos to, to Siarka. <laughs> It was a war. Um, I'm just glad that we came out with the with the victory today.
James nigdy wcześniej nie grał w playoutach, także zastanawiał się, jak będą wyglądały te mecze. Stwierdził, że wyglądają dokładnie tak jak mecze w playoffach. Bardzo ciężka walka, bardzo trudna walka. Była, był to mecz bardzo siłowy. No, pierwsza połowa była zdecydowanie gorsza, natomiast w drugiej połowie no, wykazali się dużo większą zespołowością. Mieli wsparcie w fanach, w, w wszystkich kibicach, którzy się znaleźli na tym meczu. No i cieszę się, że wyszliśmy z tego meczu zwycięsko.
Dziękujemy bardzo.
Thanks, Sasha.
Jestem zaskoczony, panie Jacku.
Już nie będę pana doprowadzał do jeszcze niżej.